Cześć wam wszystkim. Trochę mnie nie było, chyba nawet koło miesiąca. Powiem wam tak, może nawet nie chodzi co o czas, co o tak brak weny tak naprawdę do nagrywania. Wiecie, ja miałem maturę, no w sumie jeszcze nie skończyłem, bo jeszcze tam mam jedno rozszerzenie w poniedziałek, ale to nie o tym film. Ale no, mówię, no były sprawy wtedy ważniejsze na głowie, nie nagrywałem, więc yy, no wiecie o co chodzi. Na pewno jakby to jest zrozumiałe. Yy, co do gołębi, no to jakoś to idzie, te lęgi coś tam do przodu, powoli do przodu. Yy, nie jest jakoś spektakularnie, zawsze mogło być lepiej. Ale tragedii nie ma i myślę, że jeszcze przez te prawie trzy miesiące tych lęgów, bo liczę maj, czerwiec, lipiec, więc liczę, że tych młodych jeszcze się naprawdę uchowa. Nie ma co jeszcze panikować. No bo na razie to liczba jest mała, znaczy mała. No tutaj po tej stronie są cztery mewki żółte, po tej parze jednej to są dwa żółte już przerzucone. I tak naprawdę po moich czerwonych mewkach jest tak, tutaj jeden młody. Staram się go tam wam tak pokazać. O, samiczka będzie. Naprawdę jest gołąbek, już się zaczyna pierzyć. Naprawdę fajny, podoba mi się. I tam z tyłu, poczekajcie, nie, to jest stary. Jeszcze jest jeden czerwony, bo to są rodzice właśnie. Tu mama z przodu i z tyłu tata. A jest, o, przyleciał. Tu jest drugi mewek po właśnie po czerwonej z żółtym. Też się już pierzy. No i to jest tak naprawdę z mewków wszystko. Yy, no. A felki są tylko dwa. Tutaj przerzucone. Jest czerwony i czarny. Yy, więc powiedziałem, że w tym roku tutaj na tą stronę będę przerzucał tylko dobre felki. Jak będzie coś takiego odpadowego, zostaje na tamtej stronie. Yy, no i tak postanowiłem i tak będzie. Bo... No bo nie ma co, powiem wam tak, tak szczerze. Yy, pokażemy mo-, pokażę młode. W ogóle nie ma światła, bo chyba wyskoczył korek, bo była taka burza, znaczy burza. Taka ulewa i chyba... Ale muszę sprawdzić tam na górze. Ale jest, jest jeszcze widno, więc tam można pokazać, wiadomo, nie? Tutaj widyny. O, widzicie, jakie kapcie. Naprawdę. Naprawdę wielkie. To chyba będzie samczyk. Tutaj samiczka chyba. O. Naprawdę, naprawdę są. Naprawdę są fajne. Tu już są kolejne jajka. Jedno jest niezależone, więc będzie jeden młody. Tu już niedługo będą kluły nawet pewno. Wczoraj było sprzątane. Pokażę wam winerki, jakie mi się młode trafiły w tym roku. Znaczy po tej parze, bo wiecie. Spójrzcie.
Jakie ciemne. Co te moje stare winery nie są takie, no tutaj są zresztą. One nie są takie ciemne, a one są, kurde, takie naprawdę ciemniutkie. Wyszły. Jeden i drugi. Tamto samczyk chyba, a to samiczka. Tego to właśnie musiałem starą obrączką zaobrączkować, bo nie miałem wtedy akurat, bo jeszcze szły. O, tu widzicie, stara para. Tu są sztuczne. Tu zniosła jedno jajko mewka. Mm. Tu są do przełożenia. Tu nic, tu nic. Tutaj, słuchajcie, w końcu chyba za piątym razem, czy za którymś znie- zalężone są te. Zalężone są jajka. Czekajcie, wezmę trochę tego, tej drobnej słomy, bo tu nie ma nic w gnieździe u tych. O, i tym trochę jeszcze. O, dobra. Mewki, trochę zachę- zach- zachęcam je do zniesienia jajek. Bo słuchajcie, mam tylko tego po czerwonych, tylko mam tego jednego mewka młodego niestety. Nie, nie ma nic tak to tam, żeby było więcej. Ani jajka przełożonego, ani nic, bo jajka czyste. Ostatnie, więc no lipa. Hmm. Przecież tak, że ja w ogóle uchowałem tego jednego, to i tak to jest dobrze. Ale no jednak wiadomo, chce się więcej. Jak na początku roku pewnie powiedziałem, że chociaż chcę jednego albo dwa młode, a teraz chciałbym już za cztery przykładowo. Bo to tak zawsze jest, nie? Yy, bo w miarę jedzenia rośnie apetyt. No. Tu krymeczki. Pokażę też wam młodego, damy trochę im jeść. Powiem wam szczerze, naprawdę one jedzą dużo. Naprawdę jedzą dużo. To jest z olejkiem z oregano. Teraz trochę mają taką, wiecie, yy, uboższą teraz, no bo to taką samą dobrą to dostają rano, a teraz to już jest tam połowa pewnie pszenicy na pewno, no bo to tak nie może być tak samo. Sama pasza. No i do jedzenia, i do jedzenia. Grity im wczoraj nie miały gritów w jeden dzień, jak dzisiaj wstawiłem, byście zobaczyli, zobaczyli ile, jak, jak oni ten... Jak wpieprzali normalnie te grity. Normalnie aż... Yy, no wszystkie gołębie były przy gritowniku. Normalnie wszystkie. Ja byłem w takim szoku, że po prostu mówię wam. Byłem naprawdę w wielkim szoku. Że aż tak. No. Gołąbków się robi więcej. No ale może nie będzie tak jak zatłoczone. Pamiętacie w tamtym roku, pod koniec sezonu, jak tam ktoś mnie dłużej ogląda, ile tu było gołębi, nie? Cały gołębnik zawalony. No, tak to mniej to wiecie, no. Mniejszy problem może, ale... No już tych czerwonych mewków jest tam chyba jest łącznie pięć sztuk ze starymi, to wiecie. Ja zawsze mi się też czerwone mewki podobały, więc... A w końcu widzicie, zaraz będzie tak, że będą same czerwone, a żółte wyprą się, bo to tak wiecie, tak co, jak, co, kil, co jakiś czas się u mnie tak to właśnie zmienia, wiecie, z tymi czerwonymi na te...
Na te żółte. Pokażę teraz tutaj. To jest trochę więcej młodych. Chociaż taka pogoda jest słaba. Ale tu może chociaż na wolierę powychodzą one. Mhm. Nie no, trochę wyjdźcie, bo ja tak nie lubię z gołębiami pokazywać młodych. Bo to jest takie przeszkadzające trochę. Teraz czekajcie chwilę, one wyjdą sobie i będzie problem, problem z głowy. Jako pierwszy pokażę ciebie, bo jesteś na tym, na widoku. O, pokażę go tu. Znaczy krymeczek. O. Napasiony naprawdę. Jest już praktycznie malutki gąbek, a widzicie, jaki już jest. No chodź, nie, nie, tam to nie wychodź, broń Boże. Fajny, naprawdę fajny, to, to wiecie, to wszystko jak on tam potem narośnie, naprawdę ten dzióbek będzie krótszy, ale naprawdę jest fajny, naprawdę jest fajny. Już, naprawdę, już sobie fruwa. Czerwony, no może będą teraz żółte, zobacz, zobaczymy, że tak powiem. E, pokażę wam tak, tu mam mewka. Jednego. Po parze żółta z czarnym, tam jest jeden czerwony młody, teraz jest żółty będzie ten. Będę musiał koniecznie spisać, bo potem nie rozpoznam, po których... Znaczy wiecie, no jakościowo on jest lepszy, ja wam zresztą można to łatwo... Jezus, jaka ta samica jest po prostu, ja to nie mogę z tobą. Jak ona mnie wkurza, to po prostu jest tak tragiczny gołąb, żeby w ogóle coś pokazać, że... Wiem, że broni, ale to jest... Mnie to denerwuje. Spójrzcie. Po lewo jest właśnie mewek yy, po mojej starej żółtej parze. A widzicie. Tu jest jaki dziób, jaka głowa. I tu jaka jest głowa. Tu. Chociaż ja mówię, ten żółty samiec, co jest z tą czerwoną samicą, on będzie wymieniony. O Jezus, źle bym przełożył. Yy, na pewno. Chociaż wiecie, no... Tak jak to wygląda. To wygląda w ten sposób, że ja... Dlatego ja w tym roku chciałem uchować sobie po czerwonej parze samca koniecznie, żeby sobie właśnie wymienić go, a ten co wyszedł po czerwonych to będzie samica na pewno, bo to już widzę. I to też będzie na pewno do zostawienia, więc tak jak, je, jak jeden młody, to co ja już go nie, nie, go nie sprzedam, jakby uchowam jednego młodego po całej parze. Ale mam nadzieję, że ta samica, to wam powiem, że po prostu do wszystkich gołębi do półki. To jest jedna bez pary. Chodź już tutaj, bo po prostu do wszystkich, do wszystkich samców parę idzie, bo to wiecie, bo to bez pary to jest taka, taka posz-, poszkodowana. E, tak. Mewka mam jeszcze jednego, słuchajcie. Weź, daj pokaż, daj pokazać chociaż.
To jest rodzeństwo. Jest malutki, bo on tego tam nie pasły, dopiero dzisiaj zaczęły. E, tego, to jest rodzeństwo tego. Jeszcze do wczoraj go tak nie pasły, tak bardzo ledwo, dzisiaj jest już napasiony, to mam nadzieję, że coś z niego będzie. Muszę mu obrączkę założyć. On chyba miał, ale tam jakaś leżała na ziemi, to pewnie to, pewnie to jest jego. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Dobra. Muszę zobaczyć. Nie lubię tak ściągać, jak są małe, ale wiecie co, wczoraj się wylęgły krymki. Ja muszę sprawdzić, to w ogóle jest napasione, bo ja od razu widzę po takich małych, czy to coś z tego będzie. No jest, widzicie. Taki malutki. To jest krymek, nie? O matko. Tak sobie siedzi, malutki. Jeszcze jest u winerów jeden. Wczoraj był to, jak siedzą, to to dzisiaj chyba też, to, to jest samczyk siedzi. Wejdź, wyjdź na chwilę na tam. Wiecie, to są małe, więc ja nie chcę przeszkadzać im, bo jak gołąbek jest taki malutki, ale no ja muszę sprawdzić, wiecie, jakby nie było pap, e, z papką nakarmiony, to bym przełożył, bo nie, ten tak samo jest. Widzicie. Dobra. To są takie robaczki małe, nie gołąbki. Tu się wylęgły, o Jezus, tak nie widać trochę. Tu się wylęgły pod murzynami, e, pokaż, samiczka siedzi. Są felki żółte, po żółtej parze. W końcu. Pierwsze mi zmarnowały pocztowe. Tu są jajka. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu są pocz- yy, pocztowe, chciałem powiedzieć. Pod pocztowymi młodymi są te felki. Chociaż wam powiem, że te pocztowe to wszystkie będą do skasowania na pewno. Słabo pasą, naprawdę. Teraz trochę się poprawiły, bo powiem wam szczerze, bo przestały, jajka miały zniosły i wyrzuciłem. Poprawiły się, jak wyrzuciłem. Ten trochę lepiej, ale ogólnie powinny być większe te felki zdecydowanie. Słabo, po prostu słabo pasą. Tamte to zmarnowały, więc felki, no pocztowe na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pójdą do lamusa, że tak powiem. Taś, ty siedzisz, mam nadzieję, że ty jajka nie zniesiesz teraz, chociaż ona już tak siada. O Jezus, patrzcie, jak, jaki to jest gołąb. Ja ściągam, a ona z powrotem na młode. Ale chociaż chcę zaprezentować, więc musisz chwilę poczekać. To patrzcie, ta mm, kawowa wyszwańczka z tym murzynem, co ja go dostałem za te pocztowe młode, jak wydałem. Spójrzcie. Ile tu jest jedzenia w środku. I ten tak samo. No, no to są po prostu... Tak są napasione. Mam nadzieję, że tym razem będą równe, bo mam dwa po tej parze. Ja ich nie przerzucałem, bo nierówne po prostu. Takie odpady. O matko, tak, zabij mnie jeszcze. To jest samica. Ona to jest po prostu... O. No i tu miałem mewki przełożyć, jak zniosą w końcu, bo tu te mi wychowały tak mewki żółte zarąbiście, że ja mówię, podłożę po krótkich mewkach, ale kurde, pewnie zniesie zaraz jajo. A czerwone pewnie jeszcze trochę. Ale wiecie co, tak, ja tu muszę wyrzucić tak po tej parze na pewno.
Po tych jajka. Tu przełożę jajko, to na pewno nie, ale po tych to trzeba od razu wyrzucić. Tu są, widzicie, winery młode te po drugiej parze, jakie jasne. O Jezu, i zastanawiam się pod tymi e, murzynami. Ale ja i tak nie mam co wam podłożyć. Chociaż one najwyżej... Poczekajcie, zalężone to w ogóle? No chyba tak. Ale wiecie co, ja i tak nie mam co im podłożyć. Więc poczekam, może zniesie też z jakimiś mewkami. I to po prostu wyrzucę, nie? Ogólnie nie wszystkie jajka jedzą kury po prostu. <laughs> Po takich gołębiach. Dobra, i z młodych to powiem wam, że wszystko pokazałem. Więc naprawdę nie ma szału. Nie ma szału. Nie jest może jakoś tam tragicznie, ale naprawdę nie ma szału. Damy jeszcze jeść. No naprawdę, bo ja już zaraz jadę do domu, do siebie wracam, więc już tu wszystko chcę zostawić, żeby było dobrze, grity napełnione, woda też, jedzenie mają. Do jutra im starczy. No. A tu winery młode, zobaczcie, te jakie jasne, ten jeden to w ogóle cały biały. A po tamtej parze jakie ciemne. No i tak to widzicie wygląda. Wczoraj dziadek złapał pocztowego, znaczy złapał, wszedł do gołębnika. Siwy z pasami, dzisiaj rano go wpuściłem, jak się najadł. O tutaj patrzcie, wam pokażę te, te felki są. O, ten żółty to jeszcze jak cię mogę. Bo on ma tutaj tylko takie, wiecie, koło głowy takie piórko tam yy, żółte. Ale ten czarny to zobaczcie, pół maski białej. No od, odpad, totalny odpad. Więc zobaczymy, jakie będą te drugie. Szkoda, szkoda by było, wiecie, jakby były brzydkie. Bo jak pasą je tak dobrze, tamte na ziemi, no to wiecie, to byłaby lipa, jednym słowem. O, to jest ten murzyn właśnie, to jest, co on pasie, te tamte młode są samicą na dole. No tu ogólnie będzie porządny, porządnie zrobiony y, przemiał z tymi y, mamkami. Y, ja tu je będę naprawdę parował inaczej. Wiele par. Yy, będą zmiany na pewno. Ale zobaczymy. Nie chcę, wiecie, też tak się nastawiać, yy, jak to będzie, bo zobaczymy, co tu przetrwa do zimy. Ale tu będzie zrobione na pewno, na pewno będzie zrobione inaczej, nie? Bo no musi być inaczej, ale to zobaczymy. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was serdecznie. I cześć. Teraz chyba będę nagrywał częściej, więc będziecie bardziej na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam was.